Cześć, witam wszystkich na wideoblogu Bartas potrafi. W dzisiejszym odcinku chcę Wam pokazać, jak obrabiam okno tutaj wewnątrz, czyli parapet i całą tutaj wnękę. Jedno okno już sobie obrobiłem, teraz Wam pokażę, jak to wygląda. W ten sposób parapet zamontowałem płytą kartonowo-gipsową dookoła, listwy, a więc zabieramy się do roboty. Wcześniej, żeby już Was tutaj nie zanudzać, wszystko sobie przygotowałem. W parapecie zamontowałem boczne tutaj te listwy maskujące, żeby to ładnie wyglądało. Takie podpory pod, pod parapet, żeby go trochę podnieść. I od czego zaczynam? No piankę już mam wymieszaną. Tu akurat i do klejenia płyt, i do yy, karton gipsu użyłem płyt, y, pianki Ceresanitu. Zaraz tutaj znajdę, o, tu jest pistolet. Więc y, generalnie tak, no jeżeli kleiłem kilka płyt, chciałem zobaczyć, jak wygląda klejenie na, na, na ten klej tutaj płyt. No to Wam powiem, porównując do, do Tytana, było, było zdecydowanie gorzej. Przede wszystkim tam już chyba na jednym filmiku wspominałem o tym, że trzeba przynajmniej pięć minut trzymać taką płytę, a i tak ona potem, no, powiedziałbym, żyje swoim życiem. Tutaj jest na przykład taki przykład, nie wiem, czy to zobaczycie. Tutaj przyklejałem nad drzwiami. Jak widzicie, ona była dosunięta do końca. Jeszcze na takich listewkach, specjalnie tutaj już jedną odkręciłem, ale na takich listewkach to było. I jak widzicie, ta płyta została wypchnięta. W łazience wiem, że kleiłem też taką płytę, też tam taka historia była. No, jakoś sobie z tym poradziłem, trochę tą płytę jakby wyrównałem i było dobrze. No dobra, do rzeczy. Yy, Wcześniej wiadomo, piankę yy, w miarę obciąłem. Nakładamy, nakładamy klej. Jeszcze mam z poprzedniego klejenia. O. Na to przychodzą, na to jak przyjdzie parapet, potem przyjdą cegiełki, żeby docisnąć.
Dobra. Parapet, yy, powiem Wam szczerze, kupiłem zanim okleiłem płytami. O, i równo tutaj dosuwam. I teraz jest wszystko ładnie, pięknie. Ale w momencie, kiedy, kiedy pianka zacznie rosnąć, to, to ten parapet pójdzie do góry. Dlatego zakładam sobie tutaj o taki papier, żeby nie, nie uszkodzić, mimo że jest folia, ale wolę, wolę położyć cegiełki, żeby docisnąć. O. I tak sobie to będzie, te cegiełki będą tutaj no dwadzieścia cztery godziny no do jutra. Boki mam też przycięte i kładziemy tak samo jak, jak płyty. Trochę folię zedrzemy. O, w ten sposób. Tam robiłem troszeczkę inaczej, bo tam nie wiem dlaczego, tam miałem trochę jakby większy odstęp i te, te, te płyty dawałem pod płytę, czyli wystawał mi narożnik. Się nie przejmuję na tą chwilę. Daję od razu drugą płytę.
I teraz już yy, wcześniej przygotowałem sobie takie tutaj, nie wiem jak to takie rozpórki, jak zwał, tak zwał, żeby po prostu tej płyty mi tutaj, kurczę, trochę za mało, za mały rozstaw, no to się zaraz poprawi. Może nie, myślałem, że tutaj mam osobno, o, tutaj, a, a tutaj znowu już za szeroko poszło, chyba że odwrotnie. Po prostu gdybym teraz musiałbym y, stać przez przynajmniej pięć minut, każdą z tych płyt trzymać, dociskać, pilnować, żeby się nic nie stało. No i w ten sposób mamy jakby tutaj płytę już zamontowaną. No i teraz teoretycznie musiałbym poczekać, aż e, trochę zwiążę i zamontować górną płytę. Ale możemy też tak zrobić, że tutaj w ten sposób sobie zostawimy. To wiadomo, tutaj tymi przerwami się nie, nie przejmuję, z racji tego, że tu potem przyjdzie trochę pianki, yy, listwa narożnikowa, gips, więc tego nawet nie będzie widać. I teraz górę. Tylko jeszcze sobie zobaczę, czy, czy mi tutaj to wejdzie. Ciężko dosunę trochę tutaj. Tutaj też mam takowe podpórki, ale tutaj mam uszykowane też o, coś takiego. Ale to damy, damy później wyżej do, do samej niżej, żeby włożyć. I też tu już mam przygotowaną.
O. I teraz podpóreczki. Już się trzyma. Mamy tutaj, widzę, jeszcze trochę, trochę kartonu. Takie trochę papudractwo. Ale działa. Tamto okno podobnie obrobione. No i w ten sposób, jak mamy okno obrobione, nic tutaj się nie stanie, nic się tutaj nie wybrzuszy. Ewentualnie możemy tutaj delikatnie tą pianką No i w ten sposób mamy okno, okno obrobione. Tak to sobie zostaje teraz do, do jutra. Jutro wszystko można zdjąć i będzie wszystko elegancko gotowe do, do obrobienia. Mi zostało jeszcze jedno okno do, do, do obrobienia i drzwi, a dzięki mojej kierowniczce budowy e, tak, fuga na płytkach została położona w kuchni, pomalowane ściany, e, fuga w łazience została położona, fuga na podłodze i już e, moja kierowniczka budowy tutaj gipsuje e, wszystkie łączenia płyt, więc nie tylko, nie tylko facet może, ale kobieta też jak chce, to potrafi i, i potrafi też pokazać. Pozdrawiam wszystkich subskrybentów, wszystkich widzów. Zachęcam do subskrybowania. Motywuje mnie to do, do tego, żeby Wam pokazywać filmiki tutaj z, z pracy. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.